Siema YouTube, w dzisiejszym odcinku omówię różne diety i jaką dietę wybrać pod siebie, pod swój cel, co wziąć pod uwagę wybierając jakiś system odżywiania. Jako takich diet jest bardzo wiele, ale można je skategoryzować w trzy sposoby, właśnie na trzy kategorie. Mogą być to diety low carb, czyli diety o niskiej zawartości węglowodanów, a zaraz powiem, ile to jest. Mogą być diety low fat, czyli o niskiej zawartości tłuszczu, i mogą być moderate fat, moderate carb, czyli o średniej zawartości tłuszczu czy węglowodanów. Bo co do zasady to właśnie odróżnia różne sposoby odżywiania, różne diety od siebie, nie mówiąc tutaj i nie wspominając o dietach typu diety jakieś kopenhaskie, diety kapuściane czy inne głupoty, jak na przykład dieta oparta na e, grupie krwi albo dieta, gdzie się dzieli makroskładniki, bo to w ogóle nie podlega dyskusji i to uznajmy, że jest po prostu głupie. Pierwszy najważniejszy czynnik to białko. Białko w wszystkich tych dietach jest polecane dosyć wysoko, od jeden i pół do trzech gramów na, na kilogram masy ciała, co daje około dwudziestu pięciu do czterdziestu procent kilokalorii z diety. Jak najbardziej jest to bardzo dobry poziom. Tyle właśnie powinniśmy trzymać tego białka na redukcji przy tej górnej granicy, przy tych trzech gramach na kilogram masy ciała białka nawet, przy masie czy utrzymaniu tej dolnej granicy, czyli powiedzmy jeden i osiem do dwóch i dwóch gramów na kilogram masy ciała, ale więcej oczywiście nam nie zaszkodzi. Czyli białko na każdej z tych diet jest na tym samym poziomie. Dalej idziemy w ilość kalorii. Ilość kalorii na tej samej, na tych dietach będzie też taka sama, tak naprawdę w zależności od celu. Jeżeli celem będzie redukcja tkanki tłuszczowej, będziemy musieli być w deficycie kalorii. Jeżeli celem będzie budowanie masy mięśniowej czy e, nabranie masy ciała, na przykład ze względów zdrowotnych, będziemy potrzebowali surplusa kalorycznego. I czy to będzie dieta ketogeniczna, czy dieta high carb, to to też jest niezmienne. Ok, teraz wytłumaczę każdą po kolei z tych diet, na czym mniej więcej się ona opiera. Low fat to są diety, gdzie ilość tłuszczu w diecie jest poniżej dwudziestu pięciu do trzydziestu procent kalorii z diety. Low carb jest to dieta, w której ilość węglowodanów jest mniejsza niż dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent kalorii z diety. Moderate fat, moderate carb to są diety, gdzie ilość tłuszczu i węglowodanów jest mniej więcej na równym poziomie, około trzydziestu do czterdziestu procent kilokalorii z całej diety. Najpierw omówię dietę high carb, low fat, bo nie da się mieć high carba i low fata jednocześnie, bo to jest po prostu no, niemożliwe ze względu właśnie na powyższe procenty. Ok, high carb, yy, czyli dieta, w której powiedzmy około pięćdziesiąt procent albo nawet sześćdziesiąt procent kilokalorii z diety to węglowodany, trzydzieści dwadzieścia to białko i od dziesięciu do dwudziestu pięciu powiedzmy to tłuszcze. Jakie są jej plusy, jakie są minusy i dla kogo jest ta dieta?
Więc zacznę od tego, dla kogo nie jest ta dieta, jakie są jej minusy. Minusami jest to na pewno, że nie będzie to dieta dla osób z słabą wrażliwością na insulinę, nie będzie to dieta dla osób na przykład z cukrzycą czy z insulinoopornością. Nie jest to też dobra dieta dla osób, które mają średni albo niski poziom aktywności w ciągu dnia, czyli mówię tu o osobach, które na przykład trenują trzy cztery razy w tygodniu max i do tego mają siedzący tryb życia i nic więcej nie robią, czyli tak naprawdę większość naszego społeczeństwa nie klasyfikuje się do, do tego, żeby tę dietę stosować, żeby to była optymalna dieta pod ich e, aktywność i właśnie pod genetykę, bo to, jak jesteśmy wrażliwi na insulinę, jest mocno zależne od naszej genetyki. Oczywiście dieta i aktywność też ma tutaj dużo wspólnego z tym, bo właśnie na diecie high carb zależy, z czego będziemy korzystać te węgle, z czego będziemy dostarczać te węglowodany. Jeżeli to będą węglowodany mocno przetworzone, węglowodany o wysokim indeksie glikemicznym, czyli też węglowodany takie, które mają mało błonnika, to szansa na to, że nabawimy się przy tej insulinooporności albo ją pogłębimy, może być większa, zwłaszcza jeżeli to nie będzie deficyt kalorii, tylko właśnie surplus albo utrzymanie. Czyli można powiedzieć, że jest to dieta dla osób z sporą aktywnością fizyczną i dla osób z dobrą wrażliwością insulinową, czyli będą tam przed wszyscy praktycznie kulturyści, dlatego też większość kulturystów bazuje właśnie na diecie high carb, będą to sportowcy wytrzymałościowi, tylko tutaj taka moja uwaga, że tłuszcz w diecie poniżej dziesięć do piętnastu procent kilokalorii może powodować gorszą wytrzymałość, także trzeba wziąć to pod uwagę i u sportowców wytrzymałościowych jednak tego tłuszczu powinno być powyżej dwudziestu procent z diety. Jakie są jeszcze minusy tej diety? Minusami tej diety jest to, że jest no, za mało tłuszczu w tej diecie, także można się bardziej nabawić problemów z gospodarką hormonalną. E, oczywiście tutaj nie mówię już o zawodnikach, którzy i tak się pewnie nabawią tych problemów, tylko mówię tu o normalnym przeciętnym kowalskim, który chce na przykład schudnąć. Druga sprawa, że e, mogą być problemy z niezbędnymi mikroskładnikami i niezbędnymi kwasami tłuszczowymi e, dla organizmu, bo mała ilość tłuszczu w diecie to też jest gorsze wchłanianie witamin rozpuszczalnych w tłuszczach, to o tym trzeba pamiętać. No i do tego właśnie mniej tych tłuszczów dostarczamy, więc ciężej też dostarczyć niezbędnych nienasyconych kwasów tłuszczowych, także na pewno trzeba się zaopatrzyć w właśnie suplementację omega trzy albo właśnie w jakiś tran, czy ewentualnie y, olej lniany zimnotłoczony, żeby to miało ręce i nogi, żeby to w miarę uoptymalnić. No zoptymalizować, no. Następna sprawa tego, że jest nisko tłuszcz, to pokarmy się szybciej trawią, zwłaszcza właśnie jeżeli wybieramy przetworzone produkty, jeżeli nie jemy za dużo warzyw czy owoców, e, czy właśnie jemy, e, nie wiem, niskobłonnikowe produkty węglowodanowe, to wtedy one się szybciej trawią, zwłaszcza że właśnie mało tłuszczu jest w konkretnym posiłku, a tłuszcz przedłuża czas trawienia, przez co możemy czuć się po prostu głodni, a do tego możemy mieć różne, możemy mieć skoki po prostu poziomu cukru, dlatego właśnie ważna jest ta insulinowrażliwość, żeby była na dużym poziomie, bo te skoki cukru mogą powodować to, że będziemy przez chwilę na przykład pobudzeni, a po chwili, godzinę po posiłku na przykład będziemy zamuleni, zmęczeni, będzie chciało nam się jeść, wpadniemy w taki letarg. Także dlatego te tłuszcze w diecie powinny się znajdować i tu właśnie przejdę do diety, gdzie ten poziom tłuszczu w diecie jest na średnim poziomie około trzydziestu do czterdziestu procent i jest to dieta według mnie dla większości osób dobra, czyli właśnie dieta taka zbilansowana. Jest to według mnie dieta optymalna dla większości osób, które trenują czy kształtują swoją sylwetkę, dla większości z Was, którzy to oglądają na pewno. Bo no bądźmy szczerzy, te trzy cztery treningi siłowe w tygodniu nie wymagają aż takiego dużego zużycia glikogenu, aż takiej dużej ilości glukozy w diecie, żebyśmy się tym przejmowali. Także te trzydzieści do czterdziestu procent kalorii z diety z węglowodanów to i tak i tak będzie bardzo dużo, można powiedzieć, na taką aktywność. Do tego będzie ta dieta smaczniejsza, dlatego że właśnie tłuszcz w tych posiłkach będzie. Te posiłki będą trawić się dłużej właśnie przez ten tłuszcz. Łatwiej będzie nam dostarczyć większe ilości witamin, bo właśnie tych rozpuszczanych w tłuszczach. No i też łatwiej nam będzie kontrolować takie napady głodu, bo właśnie te wyrzuty cukru nie będą aż takie drastyczne, nie będzie nam to spadać, także tutaj już u osób ze średnią wrażliwością insulinową taka dieta może się bardzo dobrze sprawdzić i będzie to najbezpieczniejsza i najsmaczniejsza dieta według mnie dla większości osób. Bo też trzeba brać pod uwagę właśnie to, że wiele osób jest uzależnionych od węglowodanów, czyli jeżeli na przykład zjedzą trochę ryżu, makaronu, pieczywa, to chcą więcej i więcej tego jeść. I tutaj ograniczając ilość tych produktów w diecie, łatwiej nam będzie jej przestrzegać. No i ostatnia dieta, czyli low carb, high fat. I to będą diety, w których właśnie węgli jest od dwudziestu procent kilokalorii z diety prawie do zera, czyli tu mówię o dietach ketogenicznych, gdzie tych węgli jest powiedzmy od trzydziestu do pięćdziesięciu gramów na cały dzień, albo nawet czasami mniej. I są to węglowodany głównie z warzyw. Oczywiście diety ketogeniczne też mamy różne, bo może być to dieta ketogeniczna taka, gdzie cały czas mamy te węgle na niskim poziomie. Może być to cykliczna dieta ketogeniczna, gdzie co jakiś czas ładujemy się węglowodanami, na przykład co szósty czy siódmy dzień. I mogą być to diety, gdzie ilość tych węgli na przykład jest lekka, mała, w okolicach czterdziestu do sześćdziesięciu gramów na przykład przed treningiem, żeby właśnie na treningu lepiej nam się trenowało. I zdecydowanie te cykliczne diety ketogeniczne, czy T K D tak zwane, czyli właśnie te diety, w których węgle są tylko przed treningiem, yy, mogą lep- być lepsze dla osób, które uprawiają właśnie jakiś wysiłek, są aktywni fizycznie, uprawiają jakiś sport. I to też pokazują badania, że nawet y, sportowcy wytrzymałościowi, ultra triatloniści Dobrze u nich się sprawdza właśnie na przykład taka dieta C K D, gdzie właśnie jest to cykliczne ładowanie węglowodanami, bo trzeba pamiętać, że przy ultramaratonach intensywność tego wysiłku jest dosyć niska, dlatego właśnie mogą przez wiele, wiele godzin e, utrzymywać tętno na tym samym poziomie, bo jest to po prostu, są to bardzo długie aeroby o tak naprawdę lekkiej, może średniej intensywności, gdzie właśnie większość energii będzie pożytkowana z tłuszczów, a nie z glikogenu, z glukozy. I jakie są minusy tej diety? Minusy są na pewno takie, że posiłki są głównie małe objętościowo, chyba że będziemy nadrabiać warzywami, bo właśnie to też zmusza nas, żebyśmy nadrabiali warzywami, no bo tak naprawdę na obiad byśmy mieli samo mięso, bo nie możemy jeść węgli, także już odpadają jakieś ziemniaki, kasze, ryże, makarony, więc musimy no jakoś powiększyć i na przykład zrobić z tego jakąś sałatkę albo właśnie dorzucić warzyw, przez co objętość tych posiłków będzie większa, dostarczymy od razu błonnika i też musimy dostarczyć tego błonnika na takiej diecie. I taka moja jeszcze rada, że przy tych dietach spożycie soli w ciągu dnia powinno być większe, dlatego że właśnie nie dostarczamy produktów o wysokiej podaży sodu, czyli właśnie produktów węglowodanowych głównie, dlatego trzeba ją dostarczać z zewnątrz w postaci na przykład e, szczypty soli w każdym posiłku. Kolejny minus takiej diety jest to, że wiele osób czuje się zamulonych, wiele osób nie ma energii w ciągu dnia, wiele osób ma poziom cukru poniżej normy nawet, wpadają w hipoglikemię. Mówię tu bardziej o osobach już z niskim poziomem tkanki tłuszczowej, zdrowych, z dobrą wrażliwością insulinową. No i do tego oczywiście nie sprzyja to za bardzo treningowi, na którym jednak ta glukoza będzie w, niezbędna w przypadku treningów na przykład siłowych, czy właśnie treningów y, jakichś tam mocno, no, mocno intensywnych. Chodzi mi na przykład o y, lekkoatletykę, gdzie mamy sprinty, y, gdzie mamy krótki wysiłek, ale intensywny. To wtedy te diety niekoniecznie się sprawdzą, niekoniecznie będą optymalne. Plus za to takie diety są takie, że eliminują one tak zwane trigger foods, czyli produkty, które łatwo przejeść w dużych ilościach, które są gęste kalorycznie, no bo jeżeli nie możemy w ogóle dostarczać słodyczy, fast foodów, węgli i musimy jeść tak naprawdę mięso, jajka, ewentualnie jakiś chudy nabiał z małą zawartością węgli i warzywa, to wtedy no ciężej nam, ograniczając tyle produktów w diecie, przesadzić z ilością kalorii. Dlatego właśnie wiele osób na diecie ketogenicznej nie liczy tych kalorii, bo po prostu ich nie dostarczają wystarczającą ilość, żeby mm, dobić do zapotrzebowania kalorycznego, ale oczywiście jest to możliwe i w momencie dobicia do zapotrzebowania kalorycznego albo przekroczenia tego limitu będzie nam się odkładała tkanka tłuszczowa. No to jest po prostu fakt i nie można się z tym kłócić. Także jest to dobra dieta dla osób ze słabą dyscypliną, dla osób, które właśnie potrzebują takiego ograniczenia, potrzebują właśnie takiego zakazanego produktu, I jak najbardziej to się sprawdzi w powiedzmy krótkiej perspektywie, bo jednak takich diet nie stosowałbym całe życie, tylko powiedzmy cyklicznie przez właśnie okres na przykład redukcji albo przez okres utrzymania, żeby trochę poprawić wrażliwość insulinową i właśnie jest to według mnie najlepsza dieta do poprawienia wrażliwości insulinowej. I nie tyle dieta ketogeniczna, co właśnie dieta low carb, bo dieta ketogeniczna, gdzie tych wyrzutów insuliny jest naprawdę mało i są niewielkie, bo wtedy też musimy z białkiem uważać, to to nie są idealne diety do poprawienia wrażliwości insulinowej, bo jednak jakieś te wyrzuty insuliny powinny być w ciągu dnia, w ciągu tygodnia. Dlatego low carb będzie idealne według mnie dla diabetyków, dla osób właśnie z słabą wrażliwością insulinową, dla osób właśnie z insulinoopornością. Będą to bardzo dobre diety, żeby na przykład zrzucić trochę tkanki tłuszczowej, poprawić tą wrażliwość insulinową, na przykład zrobić sobie badanie przed rozpoczęciem diety, po trzech miesiącach po rozpoczęciu tej diety, zobaczyć, czy te wyniki się poprawią. Jeżeli będą już takie, że na przykład pozbędziemy się insulinooporności, to możemy trochę podbić te węgle w diecie, a obniżyć tłuszcze w diecie. Także tak naprawdę, jak widzicie, wiele jest tutaj zależnych, trzeba to do, do pod siebie e, no pod siebie po prostu wybrać i też patrzeć na preferencje, bo jeżeli ktoś na przykład no nie lubi, nienawidzi wręcz e, jakichś tam wysokotłuszczowych posiłków, wysokotłuszczowych pokarmów, no to dla niego ta dieta low carb nie będzie dobrym pomysłem, nawet jak ma insulinooporność albo ma cukrzycę, i lepsza będzie na przykład dieta, gdzie ta ilość tłuszczów i węgli będzie zbilansowana. Tak samo są osoby, uwierzcie mi, które uwielbiają właśnie tłuste mięsa, orzechy, jakiś tam smalec, jajka, a nie bardzo przypadają za makaronami, kaszami, owocami i u nich z kolei dieta high carb nie będzie dobrym pomysłem, nawet jeżeli mają idealną wrażliwość insulinową i trenują powiedzmy dwie godziny dziennie. Także gdzie powiedzmy według schematu ta dieta byłaby dla nich idealna, to dla konkretnej jednostki tak no, nie musi być po prostu i trzeba brać pod uwagę preferencje, to co lubimy jeść też, bo właśnie najlepsza i najskuteczniejsza dieta to taka, której możemy się trzymać cały czas, rok po roku, a nie dieta, której się jesteśmy w stanie trzymać parę miesięcy czy nawet parę tygodni, bo właśnie przez to biorą się i z tego biorą się głównie efekty jojo. I chciałbym tylko przypomnieć, że dziewięćdziesiąt procent ludzi, którzy, którzy się odchudzają, wracają do wagi sprzed redukcji. Także dajcie znać, jaką wy stosujecie dietę. To by było tyle na dzisiaj. Pozdro!